Nowenna do świętego Judy Tadeusza. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzień ósmy. O święty Judo, który w swej apostolskiej pracy uczył, że światłem rządzi wszechmoc Boża, że jest to wiecznie panująca siła, która wszystko przenika i ożywia. I na tej sile zbudowano Kościół katolicki. Spraw, mój orędowniku, ażebym w chwilach moich utrapień i trosk dążył w Jego podwoje i u stóp Chrystusa znalazł ukojenie. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Litania do świętego Judy Tadeusza. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Królowo Apostołów, módl się za nami. Święty Judo Tadeuszu, módl się za nami. Święty Judo Chwalebny Apostole, módl się za nami. Święty Judo Gorliwy Wyznawco, módl się za nami. Święty Judo Prawdziwy Przyjacielu Chrystusa, módl się za nami. Święty Judo Wierny Sługo Boży, módl się za nami.
Święty Judo, na opowiadanie Ewangelii powołany, módl się za nami. Święty Judo, niezmordowany głosicielu Słowa Bożego, módl się za nami. Święty Judo, miłość Bożą w duszach ludzkich rozniecający, módl się za nami. Święty Judo, w obronie wiary świętej śmiało występujący, módl się za nami. Święty Judo, przykładem życia chrześcijańskiego będący, módl się za nami. Święty Judo, prześladowanie dla wiary świętej cierpiący, módl się za nami. Święty Judo, krwią swoją wiarę świętą stwierdzający, módl się za nami. Święty Judo, szczególny patronie w sprawach trudnych i beznadziejnych, módl się za nami. Święty Judo, orędowniku możny, módl się za nami. Abyśmy z grzechów naszych powstali, módl się za nami. Abyśmy szczerze pokutowali, módl się za nami. Abyśmy w służbie Bożej gorliwymi byli, módl się za nami. Abyśmy w cnocie postępowali, módl się za nami. Abyśmy w jedności i zgodzie żyli, módl się za nami. Abyśmy w wierze niezachwiani byli, módl się za nami. Abyśmy nigdy zwątpieniu nie ulegli, módl się za nami. Abyśmy nigdy w rozpacz nie wpadli, módl się za nami. Abyśmy błądzących na drogę prawdziwą sprowadzali, módl się za nami. Abyśmy sami do jedności Kościoła katolickiego nie odstąpili, módl się za nami. Abyśmy od wszelkich niebezpieczeństw duchowych uwolnieni byli, módl się za nami. Abyśmy po przyjściu życia doczesnego z Tobą się połączyli, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, któryś nas przez świętego Judę Apostoła do poznania imienia swego doprowadzić raczył, spraw, prosimy Cię, abyśmy oddając Mu należną cześć, coraz bardziej postępowali w cnocie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.